Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli kantoru wymiany kryptowalut WymieńBitcoina.pl. Bez zbędnego gadania przejdźmy oczywiście do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy i spoglądając na notowania Bitcoina, zauważymy, że jego kurs w dalszym ciągu utrzymuje się nieco poniżej granicy 38 tysięcy dolarów. To, co pozytywne, to to, że notowania Bitcoina nie zaliczyły jak dotąd żadnej ponadprzeciętnie dużej korekty spadkowej, natomiast trzeba zdawać sobie sprawę z ryzyka wystąpienia takowej, dlatego że notowania BTC ustabilizowały się w ostatnim czasie w okolicy technicznego oporu i pozostaje pytanie, czy w najbliższym czasie dojdzie do powstania właśnie korekty spadkowej, czy być może po raz kolejny będziemy mieli sytuację podobną jak ta, którą obserwowaliśmy chociażby pod koniec października, kiedy Bitcoin też dobijał do technicznego oporu, zatrzymał się tam na kilka dni, natomiast nie spadł jakoś szczególnie i finalnie opór został pokonany. Tutaj dobiliśmy do granicy 37 500 dolarów. Była reakcja podażowa w połowie listopada, była reakcja podażowa również w miniony czwartek, natomiast ani jedna, ani druga nie przerodziła się w żadną większą wyprzedaż. Natomiast jak zerkniemy sobie na notowanie Bitcoina z perspektywy interwału tygodniowego, to zauważycie, że w przypadku wystąpienia nieco głębszej korekty spadkowej czołowa kryptowaluta mogłaby się cofać nawet w rejon 31 500 dolarów. Oczywiście pierwsze wsparcie ja mam zlokalizowane w wysokości 34 500 dolarów. Natomiast czy do tego pułapu, czy nawet niżej do 31 500 dolarów, w mojej ocenie ryzyko korekty jest. Nie można go w żaden sposób lekceważyć. To, co natomiast jest mimo wszystko optymistyczne, to to, że z dużym prawdopodobieństwem, nawet jeżeli taka korekta się pojawi, to będzie to właśnie tylko korekta, chwilowe odreagowanie, po zakończeniu którego myślę, że Bitcoin na ścieżkę wzrostów powrócił. Ja prywatnie uważam, że to, co obserwujemy obecnie na rynku kryptowalut, to jest początek kolejnej hossy. Okej, jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, no bo wzrost obserwujemy już od niemal roku, a mówimy o jakimś początku, natomiast uważam, że jeszcze całkiem spora przestrzeń dla dalszego rajdu na północ jest. Natomiast w perspektywie krótkoterminowej trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że żaden trend nie trwa w nieskończoność, to po pierwsze. Po drugie, żaden trend nie jest ruchem jednostajnym, prostoliniowym, tylko mamy ruchy impulsywne, pomiędzy którymi występują korekty. Jeżeli mamy trend wzrostowy, no to będą to większe, bardziej dynamiczne ruchy wzrostowe, pomiędzy którymi występować będą mniejsze, ale często dłuższe, jeżeli chodzi o czas trwania, ruchy spadkowe, więc jest ryzyko wystąpienia jakiejś korekty, natomiast jeżeli chodzi o przyszłość, ja patrzę w nią w perspektywie rynku kryptowalut naprawdę bardzo, bardzo optymistycznie. Uważam, że tylko kwestią czasu jest, zanim Bitcoin wybije powyżej granicy 38 tysięcy dolarów, a jeżeli to już się powiedzie, no to moglibyśmy oczekiwać dalszej zwyżki, czy to w kierunku 40, ponad 42 tysięcy, czy dalej ponad 45-46 tysięcy dolarów. Zerkając na Ethereum, też zauważymy, że w ostatnim czasie pojawiły się spadki. One co prawda nie dotarły jeszcze do granicy 1860 dolarów, no ale właśnie, jeszcze nie dotarły, co nie oznacza, że dotrzeć tam nie mogą. Oczywiście w miniony piątek pojawiła się reakcja popytowa. Też całkiem ładna reakcja popytowa pojawiła się w minioną sobotę oraz w niedzielę. W niedzielę Ethereum wzrastało o 2,5%, natomiast musicie pamiętać o tym, że jedna świeca no zbyt wiele tutaj nie zmienia. Zresztą wystarczy spojrzeć na to, co działo się na Ethereum chociażby w minioną środę, kiedy rynek wzrastał o ponad 4%. Czy to coś zmieniło? Nie, bo w czwartek spadał o prawie 5%, więc jednosesyjny wzrost naprawdę tutaj jeszcze zbyt wiele nie znaczy i wcale nie wykluczamy możliwości czy ryzyka spadku Ethereum właśnie w kierunku 1860 dolarów. Niemniej jednak, biorąc pod uwagę dynamikę, czyli to, że notowania Ethereum potrzebowały kilku dni, a mimo to nie były w stanie zanegować jednego sesyjnego wzrostu z czwartku 9 listopada, no czyli momentum tego spadku jest mniejsze niż momentum tego rajdu wzrostowego, co przynajmniej ze statystycznego punktu widzenia zwiększa prawdopodobieństwo, że okej, ta korekta, ten spadek może być kontynuowany, ale właśnie z dużym prawdopodobieństwem jest to tylko korekta. Nie przerodzi się to w wielką wyprzedaż, nie przerodzi się to w zmianę trendu, po prostu będziemy mieli chwilowe odreagowanie, po zakończeniu którego Ethereum na ścieżkę wzrostów prawdopodobnie powróci, a jeżeli powróci, jeżeli uda się wybić powyżej 2150 dolarów, to oczekiwać moglibyśmy dalszej zwyżki w kierunku 1350 dolarów, przepraszam, 2350 dolarów albo zdecydowanie, zdecydowanie wyżej. Wówczas już będziemy mogli nawet mówić o pułapach grubo przekraczających 3000 czy 3500 dolarów za Ethereum. No i przejdźmy do tego, co znalazło się w Waszych propozycjach. Tu na pierwszy ogień idzie Kuji. Projekt, którego kurs wystrzelił no bardzo mocno, bo tu mieliśmy naprawdę spektakularny rajd wzrostowy, obserwowany tak naprawdę już od końcówki września bieżącego roku. Przypomnijmy, że wtedy notowania plasowały się bliżej 51 centów, w piku byliśmy powyżej 5 dolarów, czyli naprawdę spory wzrost, który przyczynił się oczywiście do powybijania kilku technicznych oporów, między innymi te linie tendencji, dalej oczywiście horyzontalny pułap wysokości dolara 80 centów wyznaczony na podstawie wierzchołków z połowy września ubiegłego roku. Natomiast jaki jest problem? Problem jest taki, że tu mamy najwyższe wyceny. Ja nie mam z lewej strony wykresu żadnego wierzchołka, dołka, niczego, co byłoby powyżej aktualnym poziomem cenowym. Co oznacza, że trend jest wzrostowy, ta tendencja może być kontynuowana, ale z punktu widzenia analizy technicznej niemożliwe jest oszacowanie, do jakiego pułapu cenowego kurs będzie zmierzał. Czy poziom 5 dolarów to już był szczyt, czy może za chwilę będziemy na poziomie 50 dolarów. A z punktu widzenia analizy technicznej tego oszacować się nie da. To, co możemy oszacować, to potencjalne zasięgi dla wystąpienia jakiejś korekty. No i ja takie zasięgi biorę pod uwagę dwa, w sensie dwa możliwe scenariusze, które w mojej ocenie mogą się zmaterializować. Na ten moment jeszcze nie wiemy, który z nich finalnie dojdzie do skutku. Pierwszy jest, powiedzmy, dość łagodny, dość łaskawy, bo to jest scenariusz zakładający, że notowania będą utrzymywały się w trendzie bocznym. Tak jak teraz ma to miejsce, czyli były wzrosty, były spadki, były wzrosty, były spadki. Jest to klasyczna konsolidacja. Układ, który statystycznie oznacza właśnie formację korekcyjną, bo rynek częściej niż rzadziej wybija z niej w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Czyli mieliśmy szalony rajd na północ, konsolidacja, jeżeli wybijemy górą, to właściwie na tym ta korekta może się zakończyć, czyli nie musi być jakoś szczególnie głęboka. Natomiast jeżeli wybijemy z tego zakresu dołem, no to oczywiście spadki będą mogły zatrzymać się w absolutnie każdym miejscu, natomiast jeżeli mielibyśmy wyznaczać jakieś techniczne pułapy, istotne poziomy cenowe, no to kolejne wsparcie zlokalizowane jest dopiero właśnie w okolicy dolara 80, dolara 90 centów. No to są te rejony, do których ewentualnie kurs mógłby zmierzać. Być może zatrzymamy się gdzieś wcześniej, no ale z technicznego punktu widzenia, przez wzgląd na dynamikę tego wzrostu, tu nie ma żadnego pośredniego poziomu, który dotychczas byłby dla rynku istotny, więc prognozowanie, że jak coś nie działało, to nagle zacznie działać, nie ma większego sensu. Więc w pierwszej kolejności skupiałbym się na takim zakresie, takiej konsolidacji, no i obserwował, czy wybijemy z niej górą. Jeżeli tak, no to byłby to sygnał wzrostowy. Jeżeli wybijemy dołem, no to niestety te spadki mogłyby się dość wyraźnie pogłębić, no bo tu mówimy o tym, że dolne ograniczenie obecnej konsolidacji zlokalizowane jest w okolicy poziomu 3 dolarów, powiedzmy 20 centów, a kolejne wsparcie to jest $1,80, więc mówimy o naprawdę srogiej wyprzedaży. Ok, idźmy dalej, zerknijmy sobie na kolejny projekt, który zaproponowaliście, Akasha Network.
Projekt, którego kurs, jak zauważycie na wykresie, też zaliczył w ostatnim czasie całkiem spory wzrost. Oczywiście zwyżka zapoczątkowana, ta ostatnia, w rejonie technicznego wsparcia w wysokości 94 centów. Następnie pokonany lokalny opór w wysokości dolara 20 centów i zatrzymaliśmy się na wysokości szczytów z drugiej połowy sierpnia, czyli okolice dolara 65 centów. Dziś o poranku obserwujemy pewną presję podażową. Oczywiście, jeżeli dojdzie nam tu do wystąpienia jakiejś korekty, no to rynek mógłby nam się cofnąć nawet do poziomu dolara 20 centów. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, tendencja już jest wzrostowa, więc myślę, że raczej kwestią czasu jest wybicie tych wierzchołków, wyjście ponad granicę dolara 65 czy dolara 70 centów, więc pytanie w mojej ocenie nie jest czy, tylko jest kiedy. No a jeżeli to już nastąpi, to można by oczekiwać wzrostów nawet gdzieś w okolice powiedzmy 2 dolarów i 50 centów, więc ten potencjał wzrostowy będzie tu jeszcze całkiem, całkiem wyraźny. Idąc dalej, zerkamy sobie na notowania AGIX, a więc SingularityNet, projekt, którego kurs zaliczył w ostatnim czasie dość ładny wzrost. Przede wszystkim wzrost, który przełożył się na pokonanie, i to notabene dopiero w trakcie wczorajszej sesji, pokonanie technicznego oporu zlokalizowanego w okolicy 26,4 centa, mniej więcej oczywiście, czyli 0,2640, poziom, który był ładnie testowany już w czerwcu, był testowany w lipcu i był testowany także tutaj na przestrzeni ostatnich dni. Wczorajszy wzrost o ponad 20% w ciągu jednej sesji, jednego dnia przyczynił się do wybicia powyżej tego pułapu. Obecnie testujemy kolejny opór. Natomiast nie jest to w mojej ocenie żadna ponadprzeciętnie istotna strefa. Jest to linia, która wyznaczała nam dolne ograniczenie równoległego kanału wzrostowego, tego obserwowanego powiedzmy od drugiej połowy czerwca do drugiej połowy lipca i od tamtego czasu ta linia nie była ani razu testowana, więc okej, zatrzymaliśmy się tam wczoraj, natomiast nie uważam, żeby to był ponadprzeciętnie istotny opór, opór, którego nie da się pokonać. W mojej ocenie jak najbardziej szanse na wybicie powyżej są. Jeżeli taka zwyżka będzie kontynuowana, to kolejny opór, już w mojej ocenie nieco ważniejszy, zlokalizowany jest w wysokości 33 centów. Dalej kolejne opory to jest odpowiednio 37 oraz 45 centów, więc na te trzy pułapy cenowe zwracałbym uwagę. Te linie tendencji mam, ale traktuję je raczej jako ciekawostkę, a nie jako jakieś sztywne punkty odniesienia, przy których konkretnie spodziewałbym się jakichś wystąpienia, jakichś większych reakcji podażowych. Uważam, że niekoniecznie musi się to tam wydarzyć. Być może po prostu przejedziemy przez te poziomy i za tydzień czy dwa usunę je ze swojego wykresu, uznając, że po prostu nie mają żadnego większego znaczenia. Idźmy dalej, zerknijmy sobie na notowania Zcasha.
I jest to projekt, który na tle szerokiego rynku kryptowalut, na tle tych coinów, które regularnie omawiamy, analizujemy, wygląda bardzo, bardzo słabo. Chciałbym zaryzykować stwierdzenie, że wygląda najgorzej, no ale nie przeanalizowałem wszystkich kryptowalut, więc zapewne znalazłyby się takie, które wyglądają gorzej. Natomiast ta sytuacja wygląda po prostu źle. Dlaczego źle? Dlatego, że jesteśmy w okresie, w którym od kilku tygodni rynek kryptowalut dość wyraźnie zyskuje na wartości. Taka Solana wzrosła bodajże w ciągu ostatniego roku, czy od początku tego roku, chyba o ponad 750%. Wiele innych coinów wzrastało także całkiem wyraźnie. Bitcoin wzrastał bardzo wyraźnie, a Zcash no jakby nie ma mocy do wzrostu. Żaden istotny opór nie został tutaj pokonany. Oczywiście pozytywnym jest to, że nie spadliśmy już poniżej czerwcowych dołków, czyli utrzymujemy się powyżej tego technicznego wsparcia w wysokości 24 dolarów. Natomiast żebyśmy mogli mówić o jakimkolwiek optymizmie, konieczne byłoby wybicie powyżej granicy 34 dolarów i 50 centów. To mogłoby nam napędzić dalszy wzrost, czy to w kierunku 42 dolarów 50 centów, albo nawet 50 dolarów. Natomiast na ten moment w dalszym ciągu utrzymujemy się w trendzie bocznym. Były spadki, były wzrosty, były spadki, teraz znowu są wzrosty. Nic porywającego, nie ma tu żadnej większej presji popytowej, więc sytuacja na tym etapie jeszcze wcale nie wygląda optymistycznie. Może to się zmieni, może Zcash złapie trochę wiatru w żagle i wystrzeli powyżej 34,50, natomiast póki co to się nie wydarzyło, mimo tego, że szeroki rynek kryptowalut dość wyraźnie w ostatnim czasie jednak zyskał, no tu takich wzrostów nie doświadczyliśmy. Idąc dalej, zerknijmy sobie na notowania Polkadot. No tu oczywiście zdecydowanie inaczej, bo tu wzrostów już doświadczyliśmy i może nie były one porywające, w sensie nie tak jak na notowaniach Solany na przykład, ale były to wzrosty, które napawają optymizmem. Napawają optymizmem z jednego prostego powodu. Przyczyniły się one w końcu do wybicia górą z równoległego kanału spadkowego. Układu, który na notowaniach Polkadot obserwowaliśmy już od maja ubiegłego roku, więc bardzo, bardzo długo. Oczywiście, co jeszcze byłoby potrzebne, żebyśmy mogli mówić o większym optymizmie? Wybicie powyżej oporu. Ja ten opór mam teraz zlokalizowany gdzieś pomiędzy 5,85 a 6,10. Można brać to pod uwagę jako dwa odrębne poziomy, natomiast w mojej ocenie one są na tyle blisko siebie, że niekoniecznie jest sens tak do tego podchodzić. Pojawiła nam się w okolicy tego oporu oczywiście jakaś reakcja podażowa, być może spadki będą kontynuowane, być może Polkadot cofnie się nawet do granicy wcześniej pokonanego oporu, teraz wsparcia w wysokości 4 dolarów i 80 centów. Natomiast biorąc pod uwagę po pierwsze, jak istotne opory zostały pokonane, po drugie, uwzględniając dynamikę tego rajdu wzrostowego i zestawiając to z dynamiką tego ruchu spadkowego, Szacuję, że to jest tylko ruch korekcyjny. Ruch, który oczywiście może być kontynuowany, który może sprowadzić notowania Polki do granicy 4,80, ale ruch, który jest tymczasowy, a po jego zakończeniu prognozowałbym raczej powrót na ścieżkę wzrostów. Wybicie z kolei powyżej 6 dolarów i 10 centów mogłoby napędzać dalszy wzrost gdzieś w okolice 7 dolarów albo dalej 7 dolarów i 90 centów. Dobrze, idziemy dalej, patrzymy na kolejne projekty. I na tapet trafia nam Litecoin. Projekt, którego kurs zaliczył dość ładny wzrost. Wzrost, który zatrzymał się jednak w rejonie linii tendencji wzrostowej wyznaczającej górne ograniczenie równoległego kanału wzrostowego. Mówiłem o tych liniach już jakiś czas temu, dlatego że one może nie są identyczne w punkt co do procentu nachylenia, natomiast są niezwykle, niezwykle zbliżone do tej jednej linii tendencji, którą od dłuższego czasu już na notowaniach Litecoina mam. Pojawiła się presja podażowa, natomiast późniejsze spadki no na ten moment nie były zbyt duże. One zatrzymały się w rejonie właściwie najbliższego technicznego wsparcia. O tym pułapie też mówiliśmy już chyba z tydzień temu, czyli granica 69 dolarów i mniej więcej 30 centów. Jeżeli odbijemy, no to taki Litecoin mógłby wzrastać nawet w kierunku 82 dolarów. Natomiast jeżeli rynek podejmie próbę zejścia poniżej tego pułapu, to w mojej ocenie trzeba będzie przygotować się nawet na możliwość spadku gdzieś w kierunku 62,50. Mniej więcej w tym miejscu przebiega nam linia tendencji wzrostowej wyznaczająca dolne ograniczenie całego tego kanału. Ona wyznaczana jest na podstawie dołków z 11 września oraz z 18 października, więc taką linię możecie sobie przeprowadzić. No i wiadomo, że ona będzie testowana na różnych pułapach cenowych w zależności od dynamiki. Jeżeli spadek będzie bardziej dynamiczny, szybszy, to możemy spaść nawet do poziomu 62,20. Jeżeli spadek będzie wolniejszy, możemy spaść do 63,40, więc wszystko zależy od dynamiki ruchu. Natomiast no to jest mniej więcej ten pułap 62,50, 63 dolary. To jest ta strefa, do której w przypadku pokonania tego wsparcia Litecoin mógłby rzeczywiście podążać. My przechodzimy do kolejnego coina, jest to Zilliqa, projekt, którego kurs dość ładnie wzrósł, wzrastając doprowadził do pokonania oporu wysokości 1,8 centa. Sama zwyżka zatrzymała się w rejonie kolejnego oporu wyznaczonego na podstawie wierzchołków z początku i połowy lipca, czyli okolice do 2,3 centa, czyli 0,0231 mniej więcej. Tam pojawiła się reakcja podażowa. Oczywiście nie trwała zbyt długo, spadki trwały 2 dni, po czym znowu zaczynamy sobie wzrastać. Ogólnie ten wzrost tutaj, on nie jest tak dynamiczny jak na wielu projektach. Jest spory pod względem zasięgu, nie można powiedzieć, że jest najmniejszy, ale nie jest jakiś porywający. To nie jest taki wystrzał jak rakietą do nieba, tylko jednak jest to takie trochę wzrastamy, trochę spadamy, trochę wzrastamy, trochę spadamy, trochę wzrastamy, trochę spadamy. Jest to zdecydowanie, zdecydowanie spokojniejsze.
Jest ryzyko, że w przypadku wystąpienia ponownej presji podażowej Zilliqa mogłaby zaliczyć nieco głębszą korektę, mogłaby się cofnąć nawet w okolice tutaj tego wcześniej pokonanego oporu. Teraz jest to wsparcie, które dodatkowo zbiega się ze złotą proporcją, a więc z mierzeniem 61,8% korekty Fibonacciego z tego ostatniego ruchu wzrostowego. Natomiast trwałe wybicie, czy to bezpośrednio, czy po wcześniejszej korekcie, wyjście ponad tego obecnie testowanego oporu mogłoby napędzić dalszą zwyżkę czy to w kierunku 2,5 centa, albo kto wie, może nawet docelowo w kierunku tegorocznych szczytów, czyli granica powyżej 3,5 centa. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście do przeanalizowania, jest Waves. W tym przypadku wzrosty zatrzymały się na granicy technicznego oporu zlokalizowanego w wysokości 2 dolarów i 44 centów, gdzie już kilka dni temu pojawiła się presja podażowa. Jeżeli te spadki będą rzeczywiście kontynuowane, to w mojej ocenie taki Waves mógłby cofnąć się nawet w kierunku dolara i 85 centów. Fajna strefa, testowana w przeszłości jako wsparcie, tu testowana jako opór. Dodatkowo teraz pokrywa się ze złotą proporcją, czyli właśnie z mierzeniem 61,8, co zwiększa szansę, że to jest naprawdę wartościowy pułap wsparcia, od którego rynek mógłby się ewentualnie odbijać. A późniejsze wyjście ponad granicę 2,44 mogłoby nam napędzić dalszy wzrost w kierunku nawet 3 dolarów i 10 centów, czyli w kierunku wierzchołków tak naprawdę z połowy lutego bieżącego roku. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście, jest Chainlink. Projekt, o którym mówiliśmy już wielokrotnie na przestrzeni ostatnich miesięcy. Projekt, którego kurs bardzo ładnie wzrósł i to spektakularnie. I mieliśmy wybicie powyżej granicy 9,30 oraz wybicie powyżej 12,30. Późniejsza zwyżka nie dotarła w rejon kolejnego oporu, sporo nam do niego zabrakło, pojawiła się natomiast reakcja podażowa. No i teraz pytanie, co dalej, bo z jednej strony wczoraj doświadczyliśmy dość wyraźnego odbicia wzrostowego. Zwyżka o 8,5% to jest naprawdę całkiem, całkiem sporo. Pytanie, czy ta zwyżka wczorajsza oznacza zakończenie tej korekty spadkowej. W mojej ocenie jest zbyt wcześnie, żeby to zero-jedynkowo stwierdzić, dlatego że chociażby w taką środę 15 listopada też mieliśmy wzrost o prawie 8%, a kolejnego dnia mieliśmy z kolei spadek o prawie 8%, więc to, że wczoraj mieliśmy dość wyraźny wzrost, nie oznacza, że za chwilę jakieś spadki nie mogą się pojawić. Jest więc ryzyko wciąż cofnięcia się w kierunku 12,30. Natomiast wiele wskazuje na to, że ten spadek jest po prostu formą korekty. Jeżeli ona dobiegnie końca, Chainlink powróci na ścieżkę wzrostów. Jeżeli tak się stanie, to moglibyśmy oczekiwać dalszej zwyżki w kierunku czy to 19 dolarów, czy nawet dalej 23 dolary 50 centów, 29 dolarów albo 35 dolarów. Ja tam mam po prostu kolejne techniczne opory. I na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie jeszcze na notowania Gali, projektu, którego kurs wzrósł na tyle, że wystarczyło to, by pokonać techniczny opór najpierw w wysokości niespełna 1,6 centa, później 2,1 centa. Jeżeli ta zwyżka będzie kontynuowana, kolejny opór ważny mamy w wysokości 2,8 centa. I dalej lokalny poziom, na który myślę, że warto będzie zwracać uwagę, odpowiednio w okolicy mniej więcej 3,2 czy 0,0325.
I nieco ważniejsza strefa w wysokości 3,70, 0,375, no oraz 5,1 centa, więc tu jeszcze przestrzeń do dalszego rajdu wzrostowego jest oczywiście całkiem spora, choć do najbliższego oporu wcale aż tak daleko nie mamy. A więc podsumowując, jeżeli chodzi o perspektywy krótkoterminowe dla rynku kryptowalut, w mojej ocenie trzeba zdawać sobie sprawę z ryzyka wystąpienia w najbliższym czasie jakichś korekt spadkowych. One mogą być i na niektórych projektach mogą być całkiem głębokie. To nie muszą być zejścia pokroju 5 czy 10%, ale mogą być to zejścia nawet pokroju kilkudziesięciu procent. Natomiast w odniesieniu do zasięgu wcześniejszych rajdów wzrostowych i tak powinny być one mniejsze. Nie powinniśmy zrównywać je z niedawnymi dołkami, tylko powinny być to raczej cofki w rejon wcześniej pokonanych oporów. Teraz poziomy te stanowić będą wsparcie, więc myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, iż nawet jeżeli takie spadki rzeczywiście się zmaterializują, to w okolicy tych technicznych wsparć pojawi nam się znowu presja popytowa wskazująca na odbicie i powrót rynku kryptowalut na ścieżkę wzrostów. Jeżeli chodzi o perspektywy średnio długoterminowe, one naprawdę wyglądają całkiem dobrze, szczególnie biorąc pod uwagę kondycję globalnej gospodarki oraz przepływy pieniężne i to, co dzieje się chociażby na rynkach kapitałowych, w tym wyraźny spadek kursu dolara w ostatnim czasie i to nie tylko w stosunku do polskiego złotego, o czym zapewne wiecie, ale dolar jest najsłabszą spośród walut grupy G8. Był najsłabszy w całym ubiegłym tygodniu i jest najsłabszy w skali całego listopada, czyli powiedzmy nieco ponad pół miesiąca. Do tego wszystkiego mamy oczywiście bardzo wyraźne wzrosty na notowaniach akcji. Amerykańskie indeksy giełdowe sporo wzrastały, polskie indeksy giełdowe sporo wzrastały, niemiecki DAX sporo wzrastał. Natomiast to, co łączy je, to to, że podocierały w okolicy dość istotnych stref oporu i indeksy giełdowe, czyli indeksy akcyjne, mogą w najbliższym czasie doświadczyć pewnych korekt spadkowych. Biorąc pod uwagę, że są to rynki ze sobą skorelowane, czyli akcje i kryptowaluty są ze sobą skorelowane, jeżeli wystąpi korekta na rynku akcji, to może to być też pewien katalizator dla korekty na rynku kryptowalut, więc warto na to zwracać uwagę. Natomiast jeżeli chodzi o perspektywy, tak jak mówię, na przykład przyszły rok, to w mojej ocenie one naprawdę są coraz bardziej optymistyczne, szczególnie, że rynek finansowy zrewidował swoje oczekiwania dotyczące na przykład terminu pierwszej obniżki stóp procentowych przez Rezerwę Federalną z drugiej połowy przyszłego roku do początku maja przyszłego roku. To jest wyraźna, wyraźna rewizja, zresztą widać to było po notowaniach i akcji, i dolara amerykańskiego. Z mojej strony to by było na tyle. Oczywiście, jeżeli chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych coinów, to śmiało, dajcie proszę znać w komentarzu, co to mają być za kryptowaluty. A jeżeli w komentarzach pod ubiegłotygodniowymi materiałami zostawiliście już takie propozycje, a ja dziś tego nie omówiłem, to jest bardzo duża szansa, że omówię to czy też w środę, czy w piątek, bo przypominam, że słyszymy się standardowo w każdym tygodniu, poniedziałek, środa oraz piątek, punktualnie o godzinie 10. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego dla Was, hej!